Velvet Limonki, salonu urody.
Co jest Państwa takim kluczowym produktem w Państwa firmie?
A to tutaj musiałby kolega opowiedzieć. Tutaj jest urządzenie do redukcji celulitu, blizn i rozstępów. BTL. Takie ultradźwięki. A ja wykonuję na stoisku gratisowy manicure każdemu z uczestników.
I jak taki manicure się spodoba, gdzie można do Państwa trafić?
W ulicach Śródki na ulicy Tomickiego.
Strona internetowa?
Mamy www.velvet-limonka.pl.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
To jest urządzenie, które walczy z celulitem, z rozstępami, z bliznami. Jest to urządzenie, które jest innowacyjne. Jedyne takie w Poznaniu. Firmy BTL, nazywa się X-Way. Jest młot, który wytwarza ultradźwięki i te ultradźwięki poprzez przechodzące przez skórę właściwą rozbija tą tkankę tłuszczową, która się metabolizuje w organizmie, wydala na zewnątrz. I teraz nie tylko to jest walka z celulitem, bo te ultradźwięki powodują naprawę prążków kolagenowych, które trzymają w ryzach tą skórę. Ona jest wtedy jędrniejsza, nie tworzą się jakieś tam zgrubienia, nie tworzą się fałdy, tylko po prostu się wygładza i dlatego to jest takie rewelacyjne. Jest to kompletnie bezbolesne. W porównaniu do innych zabiegów, które są antycelulitowe, po prostu no, tam to boli. Bańki chińskie są skuteczne, ale bolą. Tu absolutnie nic nie boli. Włączamy urządzenie, zabieg trwa od 7 do 8 minut, kompletnie bezboleśnie i naprawdę sprawdza się. Ludzie jeszcze nie wiedzą o tym. Jest na tyle w Polsce jest tak niewiedza, że myślą, że jeśli coś jest elektrycznego, coś co stuka, to jest niebezpieczne. Jest to całkowicie bezpieczne, przetestowane, mamy wszystkie atesty i europejskie, i światowe.
Czy są jakieś przeciwwskazania odnośnie tego urządzenia, czy stosowania go w zabiegu?
Tak, tak jak w masażach, 5 lat po wyleczonym raku, na przykład nowotworze, do 5 lat nie wolno nic robić, bo po prostu możemy ten stan rakowy przenieść z jednego węzła na przykład chłonnego na drugi poprzez właśnie układ immunologiczny, limfatyczny. Dlatego się nie powinno tego robić, gdy jest właśnie jakiś nowotwór. Nie ma przeciwwskazań do nadciśnienia, bo to akurat nie podwyższa żadnego, nie podwyższa ciśnienia, nie podwyższa jakichś tam stanów zapalnych, jak są. Tutaj ultradźwięk.
I to kompletnie nie boli. Smarujemy ciało substancją do USG, żeby te ultradźwięki wchodziły głębiej i po prostu masujemy.
Mhm. Mhm.
Zgodnie ze wskazówkami tymi, które są.
Okej.
I to jest dość hałasujące, ale no nie sprawiające żadnego bólu. Żadnego. I teraz na przykład jak mamy bliznę na ciele, to odpowiednimi ruchami okalającymi tą bliznę wygładzamy to, aż osiągniemy 7000 uderzeń.